Siema, siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy kolejny raz na Anarchia.gg. Tak, jest to moje drugie konto, bo na tamtym chciałem zacząć od nowa, ale w sumie zauważyłem, że nie ma sensu, więc będę teraz nagrywał na tym koncie. Czekajcie, widzowie, tylko wpiszę market, bo mnie już to wkurza. Okej, dziękuję. A więc tak, tutaj mam lepsze itemy, bo cały set 15 oprócz klaty. Mam też na przykład VIP-a, kupiłem sobie, bo zauważyłem, że tak naprawdę to kosztuje jedyne 8 zł, a naprawdę daje takie zyski, że polecam każdemu. W sumie to pójdziemy sobie na bezpieczne i tam sobie pokopiemy. Tak, myślę, że to będzie dobry pomysł. O, jak widzicie, mam VIPa i w sumie możemy kopać emeraldy. I napiszcie mi, widzowie, co się bardziej opłaca. Gąbki czy kilof? Czy w sumie emeraldy, bo jakby nie wiem za bardzo. Ale w sumie, widzowie, pokopię, myślę, że tak do 200 tysięcy i co? Widzimy się za chwileczkę. Dobra, widzowie, a więc mam już <clears throat> 200 tysięcy. Tak, ja to może kopałem 10 minut, ale jeszcze na chwilę miałem awka. A za te 16 godzin sobie kupiłem klucz do epickiej skrzynki. Więc teraz pójdziemy na spawna i sobie zrobimy opening. Dobra, tutaj z animacją czy bez? Bo to jest w sumie sam bardzo dobry drop. Dobra, z animacją. Aha. Serio? Jakby nie mogło wyjść nic innego, nie? Ja bym się już, nie wiem, cieszył nawet z... Nawet żebym się cieszył z czterech koksów, ale musiało mi wyjść elytra, nie? No kurde, to niechcący kliknąłem bez animacji. Ajajaj. Wystaw, za ile taka może chodzić? Jeden, jedna ilość i wystawić za ile, widzowie? O, to jest pytanie. Myślę, że tak za 650 tysięcy? Bo to jest elytra, nie? To nie jest żadna część zbroi. Myślę, że to szybko zejdzie. Elytra 20 na rynku za 650K. Dobra, napisałem. Kto kupi, ten kupi, kto nie kupi, ten nie kupi.
20. Tak, i w sumie ja sobie to powystawiam. To się jeszcze zmieści? Tak, to się zmieści, ale to się raczej... No właśnie. Mam 200 tysięcy i w sumie pójdę teraz poszukać sobie jakichś fajnych ofert na rynku. Dobra. O, i od razu ktoś mi kupił, no to bardzo super. Co tutaj mamy? Ja bym sobie w sumie chyba w zbroję zainwestował. No, taka, są tu elitry? Najwyższa, wyższej ceny. Brak sortowania, najniższa. O! O to mi chodziło. Kurde, jakieś smocze itemy, no ale to... Ja mam 600 tysięcy, 200 tysięcy, przepraszam, i za to chyba nie kupię żadną część. Szesnastki mi się tak zdaje. I najwyższe ceny. Aha, nie, to ja chcę... No, dziękuję bardzo. No nie ma bata, że ja coś kupię szesnastkę, nie? Bo to, kurde, widzicie, wszędzie są piętnastki, a jak jest to szesnastka, to nagle 700 tysięcy. No i to tak jest takie wkurzające trochę. Bo mi się zdaje, że na rynku to się tak bardziej opłaca kupować niż <clears throat> robić samemu takie sety. No ale nie wiem, może ja się, no w sumie ja się chyba nie znam za bardzo. No nie ma nic, kurde. Jak ty się stanął, synek? No nie, co dają te lizaki, mnie to ciekawi. Mnie to tak ciekawi, co dają te lizaki głupie. Naprawdę. Te lizaki, no nie wiem. Tak. Dobra, może dziś będzie coś fajnego na strefie PvP. Sobie polecimy. Jakiegoś słabszego gracza z setem dziesiątką. Damy do kobłębów. Chodź tu. O, widzowie, widzowie, jednak nie. Chyba muszę sobie totem kupić. No widzicie, kurde, set 15. Starczy, że... Bo teraz często, prawie większość ma mieć już jakiś, nie wiem, 17, nie?
Chyba sobie pójdę tak czy siak kupić ten totem. Bo te totemy naprawdę się opłacają. Chyba sobie nawet dwa kupię. Sklep 6. No, bo te totemy to kurde padają jak nie powiem co. A tu i tak lepiej grać tylko na dwa, bo potem będą hejtować, że o, tylko grasz na totemy. No cóż. Bywa jak bywa. Tutaj często jest ktoś na M. Ale nie tym razem, no. Może w wulkanie ktoś jest? Ja pamiętam, jak jeszcze kwarcu nie było, to kurde. No i... Ech, nie umarł, nie? No bo nie mógł. Hitboxy szybkie. Bo ten miecz 15 nie jest taki zły, nie? No, gdzie ty lecisz, chłopie? Trzeba mu dać antyloga. Aj, dobra. Niech se gdzieś idzie, bo wkurza mnie. Dobra, tu lecimy. Ajajaj. Czy mogę go dać w kobłęby, ale wiecie, no. Kurde, myślałem, że on nie widzi, ale chyba mnie nie widział. No i od razu ucieka taki chłop. Bo do niego podleci, a widzieliście, że wcześniej cały diamentowy mi zbił od razu totem. Ajajaj. Jakby, bo ja też się nie chcę wklejać w jakieś dwudziestki, bo wiem, że padnę zaraz od nich. Okej, dziękuję. Drugie, no wszystko dwójka, klasyczek. Może tym tunelem sobie polecimy. Dobra. Kurde, ciężko się tędy leci trochę, albo ja po prostu jestem tragiczny. Teraz jest często dużo osób na netherite, no ale zazwyczaj tych lepszych niż set 15. Dobra, wiem, że na pewno nie będzie GVP, bo to jest głupie, bo oni na pewno mają minimum set 15. Takich VIP-ów, no. Najlepiej to bez rangi. O, cześć. Czajcie, że takie Steve sobie latają, zabijecie go i nawet nic z niego nie dostaje. Bez sensu. Agent the player. Mam 9 fajerwerek.
A nie umiem nikogo znaleźć. Naprawdę, nikogo nie umiem znaleźć. No bo ja po prostu latam cały czas po tym samym miejscu i tyle, w sumie no się nie dziwić. Tam jakiś kiewicz żeby leci na nedzę. Dobra. Zaraz chyba będę musiał lecieć po fajerwerki. No ale... Ech, trudno. To jakiś Steve. No właśnie. To dlatego się ich już nie opłaca zabijać. Chyba sobie kupię dwa z takich fajerwerek. Mam kobłęby, to spróbuję kogoś. O, jakiś... Dobra, spawn. Fajerwerki trzeba kupić. Dwa staki. Sklep, waluta serwerowa, to to. To. I teraz fajerwerki, dobra. A to nie miało być właśnie, no. Czemu jakiś Freddy Boy? O kurde, ile on tych skrzynek otwiera? Dobrze się czuje chłop. Mógłby się podzielić, nie? Ja bym tam zły nie był. No jakiś netherite mnie goni. Co? Aha. Fajnie, że wcześniej to ja normalnie mogłem. Przepraszam, przepraszam bardzo. CH trzeba zmienić. 100, no na trójkę sobie pójdziemy. To jest mniej ludzi. Dobra. Lecimy. Tam nikogo nie ma. Tu ktoś jest. O Jezu. No właśnie. To najlepiej to tu się na koksie wbijać. O, zero. No, wystarczyło zjeść chwilka. I tyle. Ech, on chyba może miał jakąś seta, nie wiem, 13 możliwe. Nie wiem. Gdzie teraz polecieć? No, te emeraldy to nie, odpadają. O, teraz cały czas będzie ode mnie orał? Jezu. Ech. Widzicie, raz kogoś trochę mu damage zadaliście i od razu się już boi.
Kurde, no, nikogo nigdzie nie umiem znaleźć. Ale... Ech, i zorał. Czasami tutaj się ta elytra baguje, ale to jest takie wkurzające. Ech. No i bym go zabił. Dlaczego ja ludzi nie daję w kobłęby? Ja muszę ich dawać w kobłęby. Tak to mi potem... O nie, to jest GVIP. No właśnie widzicie, nie? Nawet ja mam seta 15, ile ja mu chyba zadałem tych krytów? Z 4. No. No i to jest jakiś typek. Czy mam GVIPa? Nie, to jest VIP, dobra. To na pewno się z nim nie bije. Jaki masz set, ale nie wiem kto. No ja już tam nawet nie wchodzę do tego netherite, do tych gąbeczek, do wulkanu, bo to nie ma sensu. Ale to chyba jakiś soja ma. O, nie mają soja, o, to dziwne. Proszę, jak ty go zabijesz? Dobra, nie, bo jakiś inny typek idzie. Mam jeszcze ponad stack fajerwerek, to na luzie. Ech. Ktoś tutaj jest? Nie. Nie ma tutaj nikogo. No i teraz wiecie, są te sety 25, to jest naprawdę ciężko, żeby kogoś zabić. Jak zabijecie, to set 13 macie, z którego macie praktycznie zero korzyści. No i ja tak właśnie te fajerwerki trochę marnuję, no ale co zrobić? Trzeba kogoś znaleźć, żeby zabić. Ach Jezu. Ja muszę się nauczyć kogoś dawać w kobłęby. O, widzicie, ja sam siebie daję. <laughs> A potem się dziwię, że ja często dedam. Kto to jest? Ktoś bez zbroi? Nie, z zbrojką. O, tu jakiś dobry chłop. Nie, zostaw mnie. Ja się z tobą nie chcę bić. Ile już mamy? No, 15 minut.
Nie. Nie, nie, nie. Tutaj nikogo nie ma, no po prostu świetnie. O! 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 Ej, co mnie? Ja ci chcę pomóc, kolego. Ja nie zabijecie się. Nie ma bata. No wiedziałem. Ech. Właśnie ja raz jakiś typek zdropował typa i miałem w sumie set cały 15. No nie set, tylko kilof chyba i mieczyk. No. Mam w ogóle taki straszny katar. To jest też katastrofa. Alergie teraz i w ogóle. Ech. I całego seta Guardiana z kilofem Guardiana i mieczem Guardiana z dwoma takimi. No nie mam. No nie ma, naprawdę. No, masz rację. Zgadłeś. Ech. Te gąbki to kiedyś były takie oblegane. A teraz to ich nikt nie zbiera. Bo sobie dali na bezpieczną i... No i tyle. Ech. Szkoda, że jeszcze na bezpiecznej nie ma tych kwarców. Jest tylko sianko. Dobra, nikogo tu nie ma. A może polecieć na kwarc, żeby umrzeć. No, to też jest dobry plan. Tam ktoś kopie jakiś, nie, jakiś świstak. A tu jest jakiś dutek, czyli ma na pewno lepszego seta ode mnie, bo ma SVP. A to... Nie, ja przez to obrazy nie wylatuję. Dobra. No i kurde! Ale chłop się wycofał. No i zaś tam wlatuje. Kto DC, ja no, to jakiś puchatek. Ech. Sprzedam buty demona. No jest tam na rynku, to się kupią. Właśnie. Elytra 20 za 650 tysięcy. SG styl.
Proszę, dasz mi. Czekajcie, Guardiany to co to było? Proszę, dasz mi Guardiana? Tak się to pisze? Chyba tak. No tak. No chłopie, piszę ci, a ty kurde piszesz MSG i... Ej, bo jak będę miał taki set, no to super. Bo set Guardiana to jest najlepszy. CH3? CH3. Gdzie ty jesteś? Ok, jestem. No chłopie, gdzie ty jesteś? No jakby mi dał mi parę tych muszelek, to by było super. Ech, jestem CH3 Guardian. No gdzie tyś jest? Bo jeśli chłop mi da serio za darmo set Guardiana, to super. Spotkajmy się przy kupcu od rzeczy Guardiana. Jestem... Nie wiem. Przy kupcu. No jest, to jest kupiec, nie? No. Jaki jesteś CH, mordo. Naprawdę. Dobra, widzowie, a więc ja robię cięcie i się widzimy potem. A więc widzowie, typ po prostu mnie oskamował. Jakby nie, że oskamował, tylko pisałem do niego i w sumie mi nie odpisywał. A więc w sumie to dziękuję wam za oglądanie, dziękuję, że byliście ze mną. I co, do następnego materiałku. Cześć!